Poznaj historię Nerli, firmy produkującej systemy przeciwsłoneczne i eksportującej je do Norwegii, Niemiec, Francji, Belgii, Wielkiej Brytanii i Szwecji. Wszystko zaczęło się dawno temu w Norwegii za sprawą pewnego Bjorna. <clears throat> Nie, nie tak dawno temu. I to nie jest ten Bjorn.
Hello.
O, tak lepiej. Bjorn Nerli każdego ranka w swojej kuchni cieszył się promieniami wschodzącego słońca. Jednak co za dużo, to niezdrowo. Wpadł więc na pomysł, jak uchronić się przed światłem i jego niekorzystnym działaniem. Na początku pan Nerli jeździł na rowerze od domu do domu i oferował sąsiadom pierwsze markizy tarasowe. Jego plan okazał się strzałem w dziesiątkę, co przerodziło się w pasję do systemów przeciwsłonecznych. Czas mijał, pojawiły się nowe rozwiązania, nowe potrzeby i nowe możliwości. I tak w 2013 roku na południu Polski w Kościerzycach powstała fabryka, w której produkowane są autorskie systemy przeciwsłoneczne Nerli. Dzięki prężnie prosperującemu zespołowi funkcjonuje rozległa sieć dystrybucji na terenie całej Europy, a nawet do dalekiej Australii.
Hello.
I intensywnie rozwija się również dzisiaj. A historie, jak wiecie, lubią się powtarzać. To jest Andrzej. Andrzej miał dokładnie ten sam problem co Bjorn. Jednak Andrzej korzysta z ponad 30-letniego doświadczenia w branży osłon przeciwsłonecznych Nerli i ma rozwiązanie na wyciągnięcie ręki. Andrzej jest mądry. Bądź jak Andrzej. Zaufaj Nerli. Becausewecare.